Ksiądz zgobił się w gorach, spotyka bacę. Baco, ktorędy do Zakopanego? A, za ile? Jak to baco za ile? Za bok zapłać. A, to niech was bok prowadzi. Leży goły baca na łące. Przechodzi turysta, pyta, baco co robicie? Na to baca myślnik konia pasę. Turysta widzi bacę kocającego nad jeziorkiem i pyta, co robicie baco? Łowię ryby na lusterko. A jak to się robi? Daj pan dychę, to pan opowiem. Ciekawy turysta daje 10 zyla, no więc gdy ryba podpłynie do lusterka, aby się przejrzeć, to ja bach walę kamieniem w głowę i wrzucam do wiadra. A to działa? Nie, ale od takich jak pan codziennie stowę wyciągam. Idzie goral do ubikacji w gorach i pyta, je tam kto słyszy odpowiedź turysty, to się nie je, to się sra. C zaproszono w karnawale na bal przebierańców. Pytają go znajomi, za co się przebrał. A za oscypka. A jak to, baco, za oscypka? A siadnę se w kąciko i będę śmierdział. Siedzi sobie gościo na kamieniu, patrzy jak baca ciągnie na sznurko zabitego psa. Pyta się jego, baco co się stało z tym psem? Musiałem go zastrzelić, mówi baca myślnik, to pewnie był wściekły? No zadowolony to on nie był. Jedzie baca bryczką przez granicę. Zatrzymuje go żołnierz i pyta, co wieziecie w tej beczce baco? Sok z banana. Ale banan nie ma soko. To masz pan spróbuj. Żołnierz próbuje. Krzywi się i mówi, twoja jedz se baco dalej. Na to baca do konia, bio banan.